Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony miN fil, a to kolejny odcinek z World of Tanks Random Battle. Tutaj widzimy y, nowo wyekspiony przeze mnie czołg T czterdzieści trzy. Jest to czołg siódmego poziomu. Y, jest on z drzewka rozwoju T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Już wam pokazuję, w którym miejscu on się znajduje. O, on jest tutaj. Można na niego dojść, przyzwać T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Później jest T czterdzieści cztery, to jest drzewko radzieckich medów, jedno z trzech. Myślę, że to, co w dobrym jest... Na ten czołg grałem tylko chyba właściwie dwie bitwy. I to, co zauważyłem, że jest dosyć dobre, to nawet znośny pancerz, który wynosi siedemdziesiąt pięć. Przy osiemdziesiątce piątce to było czterdzieści pięć i pancerz wieży osiemdziesiąt z przodu i z boku i z tyłu sześćdziesiąt. Tak się prezentuje ten czołg. Jest on na razie zupełnie stokowy, chyba że... Tak, jest on zupełnie stokowy. Jeszcze nie udało mi się zdobyć wieży, teraz będę zbierał na wieżę. Proszę, zauważcie proszę, że tutaj najlepsze działo jest takie samo jak na osiemdziesiątce piątce, więc to jest czołg z dosyć słabym działem, jak na ten poziom. Ale może, może nawet być znośny to działo. O, bardzo ładnie nas rzuciło. Na siódemki właśnie nie ma żadnych chemików siódmego tirowych. W ogóle nie ma, nie, są dwa K W w przeciwnej drużynie. To jedyne co jest. Zagrożeniem dla nas może być E dwadzieścia pięć, no i koncept, którego możemy nie przebić. Nawet na pewno go nie przebijemy z przodu, tylko trzeba te boczne poruchle celować. Ym, jeszcze nie widzę, na której stronie jesteśmy, ale... O! Jesteśmy w tym miejscu. Muszę podgłosić trochę, bo jest dosyć cicho gra. Ym, dobrze, to my jedziemy sobie tutaj na kwadratem E osiem i w tym kierunku, bo tam lubię jeździć z czołgami średnimi. No widzę, że tu mamy już dobre wsparcie ze, ze strony S U sto jeden M jeden. Jest naprawdę dobry czołg, taki dobry z dobrym pancerzem, z rewelacyjnym działem. Jak widzicie, tutaj mam stokową załogę całkowicie, tam na pięćdziesiąt procent mam. I przeładowanie tego czołgu na tym dziale wynosi z najsłabszą załogą, na najsłabszym dziale sześć dziewiętnaście. Myślę, że całkiem przyjemną grą na tym czołgu może się yy, stać gra z haubicą sto dwudziestodwumilimetrową. Jeszcze jej nie wyekspiłem, ale będę na pewno próbował jeździć. Może jakieś wsparcie. Też czuję, że za bardzo jechać do przodu, jak oni tam jadą. Coś pojedzie. O, mamy jeszcze K W osiemdziesiąt pięć, w ogóle go nie zauważyłem. Dobrze, że to przyjechał.
O, E dwadzieścia pięć. Mam nadzieję, że ten ten przyjdzie. O, i T czterdzieści trzy. Ale też stokowy to jest plus. Znaczy taka to może być całkiem ciekawa. Artyleria jest jedna. No taka może, że ten widzę, że odważnie wjeżdża. Ale nie trafiłem. Spróbuję pomyśleć na pewno. O, ale to działo jest niecelne. Straszne. To trzydzieści cztery dokładnie.
Уничтожен.
Aj, widzicie, jakie to działo jest niecelne, nawet z takiej odległości. Nie mogę trafić w T trzydzieści cztery.
Есть пробитие.
Oj, dobiję go kawu. Oj, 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 ja miałem tutaj golda na tym. Oj, oj, oj. Uła, przegrywamy w środku i to mocno. trzy do czterech. Wiecie co, trzeba będzie się wracać. Oni tutaj trochę przyprą. Chociaż nie, taka fala po prostu na zakończenie to możemy spokojnie już wjechać.
Пробитие.
O, przebiłem go. Uuu, on ma haubicę. Ale rąbło tu obok mnie. Muszę tylko teraz dziewięć sekund. No tak nie inteligentnie tak trochę zrobił ten. trzydzieści trzy już mnie chyba dobiją, już tylko nie chcę niedługo. Że z nim już nie wyjadę. No taka bitwa trochę z mojej strony niezbyt. Jakaś... O, trzeba pomóc temu typkowi. W walce z E dwadzieścia pięć. Może mi się chociaż E dwadzieścia pięć uda zniszczyć. Uuu, no nie. Lorka tam jest. Oj, wygrywamy, świetnie. Już myślałem, że nie uda się. Tak trochę słabo na początku. Kapały. O kurczę. Trzeba będzie się wracać zdecydowanie. Helka, typek. Co się wróciło? Będzie V K, V K trzeba na pewno yy, postrzelać.
O, jak ja trafiłem, to nie wiem. Ale dobrze.
Есть пробитие.
No to szybkostrzelność nie jest taka zła w tym czołgu. Od czego ja dostałem od tej fałki, tak?
Поврежден бак.
No walka jeden na jeden z fałką. On się powinien jakimś kamieniem, nie mam szans teraz. Jednak ten pancerz przepuszcza to działa niemieckie. O, helkacik, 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 helkacik.
Цель понял.
O, no i widzicie, to działo ostatni celny.
Пробитие. Повреждение гусеницы.
Oj, to było nie tak, no trochę tego.
Шанс разрыва увеличен.
To nie
Готов.
trzydzieści siedem.
Танк уничтожен.
No i mnie zniszczył. A ja myślałem, że już go, ten, że go nie ma tam. Gdzie on w ogóle był? No bitwa. Myślę, że wygraną mamy Su. Z full H P, on ma naprawdę dobry pancerz, jeżeli ten T trzydzieści siedem go nie objedzie. To jest wygrana bitwa. Dużo nabitych graczy. I Su i ten T trzydzieści siedem. Uj, uj, uj. A, no jest na wykończeniu. T trzydzieści cztery powinno go dobić. On już nie ucieknie teraz. O, dobiłem. Już została tylko pałka. Tak ta bitwa przebiegła dosyć... Nie była to jakaś fenomenalna bitwa dla mnie. Jeden zniszczony czołg, to ten czołg jest taki no mocno średni. Naprawdę dużo lepiej się gra T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, moim zdaniem. Jest bardziej zbalansowany, taki, taki met-met, a to jest taki met nie wiadomo jaki taki. No dziwnie tak jakoś się nim gra. Z reguły medy mają dobre działa, a ten właśnie ma takie no, działo z szóstotierowego czołgu, no to, to na siódmy tier, no to nie może palić. Chociaż to działo jest siódmotierowe. Warto to zauważyć. Pałki.
Ja zapauzuję i to wam przewinę do momentu, kiedy już będzie wynik. Proszę, oto tak się prezentuje ten wynik. Dużo expa, nie wiem dlaczego tak dużo expa. O, proszę, nawet słaby <laughs> damage, bardzo słaby, ale czwarte włócznie świetną robotę zrobiło, zniszczyło tą fałkę. Tutaj też trzydzieści cztery dostał Spartanina od losowych specjalistów duży kaliber. Yy, myślę, że taka nawet niezła bitwa. No. I to by było na tyle. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa.